Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji Star Stable. I dzisiaj mamy aktualizację związaną z Halloween. W końcu, słuchajcie, ją nagrywam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie mój głos i to, że nie było jakiś czas filmów, ale tak jak da- wam dawałam znać, niestety byłam dość chora i to tak nieźle, nieźle i to jakie biegi tu są w ogóle. I oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I słuchajcie, ten oto piękniś nie jest tutaj bez powodu i ten mój strój. Słuchajcie, zaczął się Halloween w końcu. I mam nadzieję, że wszystko, słuchajcie, wam tutaj pokażę. A jeszcze zanim zaczniemy, to jeżeli ktoś nie wie, jeżeli pod tym filmikiem napiszecie hejka, pozdrowisz mnie, to ja w kolejnej aktualizacji, słuchajcie, was pozdrawiam. Więc teraz przechodzimy już do całości aktualizacji. Czyli pierwsza rzecz, musimy udać się w pewne miejsce. Jak widzicie tutaj w tle, to miejsce jest tutaj przed nami. Ono jest w różnych y, zakątkach Jorviku i jest to, słuchajcie, portal. Portal, który przeniesie nas do twierdzy galopującego Thompsona. Tak, jeśli dobrze pamiętacie z tamtego roku, a jeżeli ktoś nie, to y, w tym samym miejscu był właśnie ten portal, więc teraz, słuchajcie, przechodzimy. Więc, o matko, jaka ładna dynia. Ja chcę tą dynię, słuchajcie, zobaczcie, jakie dyniusie. Ja wiem, że już ja chcę tą dynię. Aha, i coś zebrałam. Okruch duszy, czy co zebrałam? Co? Przynogówkę. Po co mi? Ale słuchajcie, właśnie, jeszcze tutaj pójdę. A jakby ktoś y, chciał wiedzieć, ciekawi mnie w ogóle właśnie, czy w tym roku będzie, y, ten oto kru, y, kruczek, on jest, słuchajcie, z zadania z tamtego roku. No ale dobra, słuchajcie, już wracamy do twierdzy. No i słuchajcie, widzicie, Wrona Poe wie, gdzie masz się udać. Widzicie, mamy zielone, więc ym, dobrze się udaliśmy. Czyli mamy Wrona Poe. Rany Julek, jesteś chyba setną osobą, która dziś mnie szuka. Chodzi o gadającego ptaka? Yy, chcę cię odsunąć. O. Hej maluchu, musisz nam pomóc. On oszalał. Uuu. Co to za pytanie? Galopujący Thompson, rzecz jasna. Chodzi o twierdzę galopującego, tę, w której właśnie jesteś. Chyba nie wiesz, co się dzieje, więc zacznę od początku.
Oj, tu mamy jakieś żeton jesienny, okej. Dobra, może ktoś ci już mówił o twierdzy galopującego, a może nie, ale to miejsce ma mnóstwo lat. Galopujący Thompson, tak, jest władcą twierdzy. Każdej jesieni o tej porze roku, gdy zasłona oddzielająca nasze dwa światy słabnie, galopujący powraca na Jorvik. Co robi na Jorviku? Szuka dusz, rzecz jasna. Poluje na nieświadomych ludzi i ciągnie ich dusze do twierdzy, tak jak moją. Nie, to nie jest takie złe. Jeśli popatrzymy na pozytywy, to ciągle przybywają tu kolejne osoby i możemy poznać nowych przyjaciół. Co roku pojawia się coś niespodziewanego i ekscytującego. Twierdza galopującego dla mnie to bardziej jego plac zabaw. Musisz tylko wiedzieć, gdzie szukać i zignorować wszechobecną śmierć, mrok i takie tam. Jest tu całkiem sporo gier, wyścigów i przyjęć. Możesz nawet pójść na zakupy, fajnie, nie? Ale ostatnio w ogóle nie można się dobrze bawić, no bo galopujący poluje na kogoś wyjątkowego, już dawno nie był taki zdenerwowany, <laughs> hehehe. Tak czy siak, tym razem galopujący nie chce ryzykować. Zamknął wszystkie nasze portale, więc nie możemy już wychodzić. Oczywiście nie wziął pod uwagę geniuszu Kasper. Okej, no to słuchajcie, mamy jakąś tajemnicę. Dobra, wiesz już wszystko, co trzeba. Bierzmy się do pracy, dobrze? E, przerażająca wycieczka po twierdzy. Dobra, rozejrzyj się trochę po twierdzy. Zerknij na kocioł, magazyn, stajnię i cokolwiek tylko chcesz. Okej, i mamy co do portali, to mam pomysł. Będę szczera, wszyscy tu jesteśmy znudzeni na śmierć. <laughs> Hehehe. Znudzeni na śmierć, dobra. W każdym razie chodzi mi o to, że czekają nas nawiedzenia upiorne wizyty i imprezy, ale teraz bez tych portali nie możemy się stąd ruszyć. Ale wiesz co? Doznałam olśnienia. Istnieją przedmioty zwane okruchami duszy. Ktoś ci już o nich mówił? Okruchy duszy są naprawdę potężne. To stuprocentowa czysta, skrystalizowana energia ekteniczna. Czemu tak patrzysz? Nie wiesz, o co to energia ekteniczna? Dobra, już tłumaczę. To skrystalizowana maź ducha. Lepiej? Tak się zastanawiam, że gdyby ktoś rzucił wystarczająco dużo okruchów duszy do nieaktywnego portalu, to może odzyskałby on moc i tadam! Znów będziemy mogli swobodnie się przemieszczać, ale będzie zabawa. Tak się składa, że mam kilka tych okruchów duszy. Jeśli dam jeden cenny okruch, przetestujesz moją teorię? To całkiem bezpieczne, przysięgam. Upewnij się tylko, że rzucasz z odpowiedniej odległości, dobrze? Wiem, co sobie myślisz, czemu ja tego nie zrobię. E, ktoś musi być tutaj, wiesz, na wypadek, gdyby plan nie wypalił, ale wypali, na pewno. No dalej, na co jeszcze czekasz? Wszystko będzie w porządeczku, zaufaj mi. Dobra, czyli słuchajcie, będziemy jeździć... Ojej, co tu jest? Ktoś tu był. Będziemy sobie, słuchajcie, jeździć. Czyli mamy kocioł.
Tutaj mamy, słuchajcie, kocioł. Stoisz obok wielkiego, bulgoczącego kotła. Uważaj jednak, bo to charaktery-, e, charakterny kocioł. Mamy nową czarownicę, która chce uwarzyć trochę mikstur. Szczerze mówiąc, to będzie jej potrzebna pomoc. Dlatego pamiętaj, do kotła zbliżasz się we własne ryzyko. Nie bierzemy odpowiedzialności za nic, co wypadnie do środka. Przepraszam, musiałam to powiedzieć. W przeszłości mieliśmy kilka incydentów. Dobra. Teraz mamy e, ups, magazyn. Te skrzynie dadzą ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w swojej szafie. W jaki sposób? A bo ja wiem. A w tamtym roku, słuchajcie, była dynia. Dobra, czyli mamy sklepy. Tutaj mamy sklepy i właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają świetne oferty. Kupisz u nich rozmaite straszliwe rzeczy, a ich ceny wcale nie odstraszają. No to zobaczmy. Uuu, maski. Ojejku, dużo. O Jezu. Jest Hermana? O matko, nawet Hermana. To jest troszkę, słuchajcie, creepy. No ale Halloween to jest, nie? Słuchajcie. Mamy kolejny sklep. Mam nadzieję, że tu coś będzie ciekawszego. Tu mamy stro... Uuu, to mi się podoba. A, bo to są te takie... Te bez punkcików, słuchajcie. O, tu mamy coś. O, tu są, widzicie, moje. O, ale dodali ten. Jakby, że to jest do tego. Taki ala faraonowy strój dla konia. A to akurat fajnie, słuchajcie. Mm, co jeszcze jest? Przerażający czaprak halloweenowy. Aha, czyli to jest do, do tego. Ale to fajnie, słuchajcie, bo to w tamtym roku tak dużo chyba nie było. Czekajcie, i lecimy tu? Uuu, dobra. Czyli lecimy jakby na tej zasadzie. Tak, to mam. Uuu, to też jest fajne. I tu, słuchajcie, mamy nowości. Ale z tego, co ja, słuchajcie, patrzyłam, to te dwie rzeczy i chyba to jest za kody. Ja wam, słuchajcie, zrobię shorta z kodami, ale tak jak mówię, najpierw zobaczcie sobie właśnie te kody. Bo jak nie chcecie czekać na shorty, to wam y, powiem tak. Najlepiej wejść na Instagrama, wpisać Star Stable, ale nie jakby polski, tylko mm, angielski. Angielską stronę Star Stable, to wtedy tam, słuchajcie, jest coś ciekawego. To tam właśnie dają właśnie kody i inne, słuchajcie, rzeczy. I teraz uwaga, mamy dynkę.
Dyńka. Ja bardzo lubię tą dynkę, bo ona ma, słuchajcie, jak widzicie, stroje. Stroje dla konia, stroje dla nas, więc ona jest właśnie za te żetonki jesienne. W tamtym roku były okruchy duszy po prostu. No dobra, teraz słuchajcie. O, tu coś jeszcze jest. A ten sklep wydaje mi się jest cały czas. No ale dobra, teraz słuchajcie, spróbujmy dotrzeć do stajni. Stajnie są tutaj, bo mamy nowe konie. A to jest stajnia. Nie muszę ci mówić, co się robi w stajni, więc po prostu zerknij sobie na te upiorne piękności. No właśnie, słuchajcie, mamy nowych. Pierwsza rzecz, lecimy od tej strony. Te pięknisie już, słuchajcie, były w tamtym roku i to były właśnie, te dwa są z tamtego roku. I ja je w sumie, a w sumie wam pokażę, no bo teraz mamy to nowe, wiecie, o, że możemy je widzieć w ten sposób. Więc jak widzicie, one wyglądają tak. Mam go, więc on na pewno się pojawi w jakiejś aktualizacji, em, wiecie, em, halloweenowej. Chociaż ja go lubię brać czasami na y, zwykłą grę. Więc to jest piękny Song Sorow. Tu mamy Dust Grima, jeśli dobrze pamiętam, tak. I on jest przepiękny, to jest ten jeden z moich ulubionych halloweenowych konisiów. Bo to jest po prostu, dosłownie, to jestem ja, można powiedzieć, jako koń. Czarny z niebieskim, z takim lekkim zielonym, no to jest po prostu miłość od pierwszego wejrzenia. No i wyjątkowy, a jeszcze ruch specjalny, no widzicie. O, i on jest cały bielusi potem. No przepiękne są te konie, słuchajcie. No i jak widzicie, ja już posiadam. Dobra. I teraz lecimy tak. Tego też posiadam. Co tu w ogóle jest? Coś zebrałam, ale nie wiem co. I tu mamy takiego pięknisia Tom Hoof. I też jest przepięknym konisiem. On jest chyba na podstawie koni Quarter Horse. Tak, to są quarterki. Nie wygląda w ten sposób, taki kościotrupek. W sumie wiem, że są, nie wiem czy teraz są, ale wiem, że są te proszki, słuchajcie, co mo właśnie koń może być mumią, kościotrupkiem takim. One są piękne. Jesteś piękny. Teraz mamy tego, czyli tego, co mam teraz aktualnie. I ten jest na podstawie koni Shire. Jednakże jeszcze są inne maści, ale akurat tego jednego tylko można kupić, słuchajcie, w Halloween.
Jeśli dobrze pamiętam. No i zobaczcie, tylko trzysta star coinsów. Ja chyba dawałam trochę więcej. Tu mamy Pepitę. Tak, mamy Pepitę. Na jakiej podstawie to jest chyba koń północno-szwedzki, jeśli dobrze pamiętam. No i on nie ma tego jakby... O, widzicie, taka biegająca dynka. Też mam tego pięknisia, jest za osiemset pięćdziesiąt star coinsów, więc też nie jest bardzo źle. I tu mamy Woodir, czyli konia, który wygląda jak drewno, jak drzewa. Coś a la zombie. No jest bardzo ładny, też mam go. I słuchajcie, teraz przechodzimy do nowych koni. Bo zobaczcie, no właśnie, gdzie one są? O, właśnie, i słuchajcie, jak już tu jesteśmy, co ja w ogóle zabrałam? Końskie włosie. Okej. Ciekawie, ale tak, słuchajcie, stwierdziłam, że w tym roku, tak jak w tamtym roku mówiłam, nie, nie kupuję ich, to w tym roku. W tym roku już się jednak skuszę, aby wykupić, o właśnie tą dynię, tego kociaka, który gdzieś mi uciekł. Kościuś, gdzie jesteś? O, tu jest, widzicie, Kościuś. No, jest Kościuś. Chwila, nie Kościusia wzięłam, tylko kupiłam urzekający czarny kot. A to jest Kościuś. No i dynka. Okej. Dobra, słuchajcie, i teraz wydaje mi się, że musimy lecieć tutaj. To jest Wyspa Wieży, to groźne wyglądająca forteca ma ciekawą historię, ale długą. Dziś urządzamy w niej przyjęcie. Tak, ta wyspa jest pełna zabawy. Zapytaj Ewo o lochy i dynie, nie pożałujesz. Okej. Co tu było? Nie wiem, zbieram wszystko, co, co da się zebrać, słuchajcie. Jakiegoś kwiatuszka chyba zebrałam. No i co my tu mamy? Mamy tutaj, wydaje mi się, historię z Lindą. No właśnie, to jest z tamtego, słuchajcie, roku, no i jakby to przenieśli do tego roku. Hmm? O! Dobra.
Wygląda troszkę jak to miejsce, słuchajcie, ten... Co jak robiłam zadanie w Dolinie y, Ukrytych Dinozaurów. Jakoś nie chcę tam wchodzić. Na razie chociaż. Ale w tamtym roku to nie było miejsce dostępne. Więc e, fajnie. Jednakże e, szukamy, słuchajcie, dalej kolejnych miejsc. Okej, kochani, z tego co widzę, to zobaczcie, tutaj jest jakieś przejście do dalszej części jakby. Więc em, ciekawe. Spróbujemy tu wejść. No oczywiście, że się zablokuje, jeszcze lagi. To jest norma. Ale zobaczcie, tu można przejść. Tego tutaj nie było w tamtym roku, więc co tu będzie? To Wyspa Optymistów. Śliczna, prawda? Tutaj odpoczywamy, a czasami zapalamy świece dla tych, których opuściliśmy. Aha, okej. Tak oczywiście. Ojoj. A to nic się nie stało. Nie. Y, dobra, szukamy teraz kolejnego miejsca, czyli mamy kolejne, słuchajcie, kółeczko. Dobra, słuchajcie, jesteśmy i to jest chyba właśnie tu mamy dać um, ten kryształ. Słuchajcie. Właśnie tu nagle tak dużo zrobiło. Albo nie. Łomatko, konia zgubiłam. Halo. Dobra. Czy chcesz użyć okruchów duszy, by naprawić ten portal? Tak. Okej. Więc słuchajcie, możemy iść, tak? Okruchy duszy, więcej, trzeba więcej, wrzuć je w portal. Wzgórze stracha na wróble czeka, uważaj na czarownicę. Mam dziewięć na dziesięć, tak? To co, to... E, to teraz, słuchajcie, wracamy do tej, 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 tego duszka Kacpra. Dobra, jestem z powrotem, jak widzicie, no jest was tu trochę. I to by było na tyle. Portale zabiorą cię w rozmaite dziwne miejsca, to znaczy żartow... Y, zabrałyby cię, gdyby działały. Okej.
Eee, no dobra, więc słuchajcie, tak to wygląda. Tu jest dość dużo tych zadanek, więc najpierw idźmy może tutaj. Nie, nie rozumiem, dlaczego tak się zachowujesz. Nie możesz po prostu i patrz, przez ciebie krzyczę. Karin, pamiętaj, co mama zawsze powtarzała, weź głęboki oddech. Ból, ból. Tak, i bardzo za to przepraszam, ale patrz, kolejna osoba, która chce uważyć miksturę. Co jej powiesz, hm? Że nie może? E. Przepraszam za tę całą scenę wcześniej. Kocioł nie był taki humorzasty. Ale gdzie moje maniery? Mama to była, była, to by była rozczarowana. Jestem Karin, a ty na wszystkie gwiazdy, ty jesteś pewnie Paulina, ten jeź, jeźdźcy duszy. Sporo o tobie słyszałam, ale nikt nie wspomniał, że taki z ciebie słodziak. Okej, przepraszam, to było bardzo niestosowne. No weź, Karin, bądź profesjonalistką. Kocioł źle się zachowuje. Znajdziesz to, co pro-, znajdziesz to, o co prosi, żeby się uspokoił. Na razie mamrotał coś o mchu, mazi ducha i pajęczym jaju. Odszukasz te rzeczy i wrócisz z nimi do mnie? E, e. Ale to ja mam je tu znaleźć? Chyba tak. Dobra, to widzimy się, jak gdzieś je, słuchajcie, znajdę. Okej, słuchajcie, w międzyczasie znalazłam tutaj, słuchajcie, zadanko. Witaj, maluchu, co roku o tej porze Dolina Złotych Wzgórz wypełnia się uroczymi małymi kabaczkami oraz większymi, mniej uroczymi dyniami. Za ekscytujące wydarzenie. Ale w tym roku coś się zmieniło. Portal do Doliny Złotych Wzgórz leży uśpiony, a dynie śpią razem z nim. Gdyby ktoś aktywował portal, powinny się obudzić, a wtedy czekasz, czekać nas będą dyniowe łowy. Okej. No i ile tych, tych... trzydzieści pięć okruchów, słuchajcie. Ja nawet ani jednego jeszcze nie znalazłam. A tutaj? To jest stracha na wróble. Tu potrzeba jest dziesięć. A tu? Paulina to galopujący Thompson skrył najbardziej dręczące i bolesne wspomnienia. Flamefire może pojechać razem z tobą, o ile portal będzie działał. No mogłabym go naprawić, ale nie mam tyle tych. Dobra, słuchajcie, szukam dalej. Uwaga, znalazłam jajko. Tylko nie wiem, skąd wziąć resztę, no ale dobra, lecim dalej. Okej, słuchajcie, znalazłam chyba mech. To jeszcze maź ducha. Słuchajcie, chyba znalazłam Tak, znalazłam, słuchajcie, tą maziaziaję. Dobra, więc mam, słuchajcie, wszystko. Rety, ale szybko, niesamowity z ciebie człowiek. Zobaczmy, czy kocioł przyjmie nasz prezent. Czy możesz wrzucić składniki do kotła? Wciąż się uczę warzenia mikstur. Jestem odrobinę zdenerwowana, ale ty na pewno sobie z tym poradzisz. Okej. Czyli co by mieliśmy wrzucić? Maść ducha. Halo. A, dobra. To słuchajcie, trzeba nakliknąć, czyli mamy mech, to i tak. To, to, to. Okej. Chyba było dobrze. No dobrze, już nie chcę, ja chcę na konia. I proszę, patrz, jak kocioł się teraz ożywił, Paulina, jeźdźcu duszy. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Możesz poeksperymentować z miksturami. Zauważyłam, że składniki mają na nie bardzo duży wpływ. Um. O, Paulina, nigdy nie zgadniesz, co się stało rano. Dokładnie kocioł znowu zaczął rozrabiać. Proszę, wybacz mi. Będę dozgonnie wdzięczna, jeśli pomożesz mi kolejny raz. Kocioł mamrotał coś o popiele, rumianku i okruchach duszy. Um, popiół, rumianek i okruch duszy. A to w sumie, słuchajcie, wszystko mam. Popiół, rumianek i okruch duszy. Okej. Patrz, kocioł znowu jest spokojny. Muszę przyznać, że choć ostatnio wybryki kotła bardzo mnie stresują, to cieszę się na twój widok, Paulina, jeźdźcu duszy, ale na pewno tak działasz na każdego. Okej. Czyli zobaczcie, udało nam się mm, coś tu dostać. I jej już tu nie ma. Okej. To co teraz? Okej, kochani, i słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, to ważna wiadomość, czyli mamy kolejną emeryturę również koni, czyli konie American Paint generacji jeden i pół pierwszej odchodzą, słuchajcie, na emeryturę i można je kupić do dziewiątego, słuchajcie, listopada, więc ja na pewno je zakupię gdzieś pomiędzy aktualizacjami, taki mam, słuchajcie, plan i ogólnie zakończę ten filmik w tym momencie i zrobię kolejny filmik, jak już uda mi się uzbierać tyle okruchów duszy, że odblokuję, słuchajcie, te portale, bo jak widzicie, ani nie mam koni, ani portali.
Więc, em, na spokojnie, słuchajcie, mam nadzieję, że uda mi się to, słuchajcie, odblokować. Więc, y, tak, ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Piszcie mi również, czy macie któregoś magicznego konia tutaj zakupionego, czy może planujecie kupić teraz. Więc jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!